Przy okazji festiwalu Hip Hop Elements w Częstochowie miałem przyjemność porozmawiać z Jackiem Granieckim, czyli popularnym TEDE, na temat jego przemiany fizycznej, jak i także o świeżym spojrzeniu na sport, odżywianie, suplementację i walorach płynących z podjętych w tej materii działań. Bardzo się cieszymy, że jesteś.
Mi też miło.
Pokrótce przechodząc do tematu. Bardzo mnie interesuje twoja metamorfoza, którą odbyłeś po, na przestrzeni ostatnich lat, bo zawsze byłeś kojarzony i widzieli cię jako takiego, no sorry za...
Jak wieprza.
No, małego, znaczy dużego, metr dziewięćdziesiąt parę.
Chciałeś to powiedzieć. Dużego wieprza.
E, co się stało? Co się stało, że nagle je, bum i poszło?
Po prostu stary uznałem, że muszę coś zmienić w swoim życiu, ale tak nieinwazyjnie. Muszę czymś zadziwić siebie jeszcze, zanim wejdę w piękny etap po, cztery, po skończeniu czterystu lat. Co wydarzy się za tydzień? No jakoś tak, wiesz, kupiłem sobie rower po drodze. No i tak już poszło, nie?
Słyszałem, że ten rowerek to typowo pod to, żeby po, po mieście jeździć między samochodami. E, korki, nie korki są zwalczane.
Słuchaj, nie, no to, to trochę tak, ale prawdziwej przyczyny nie mogę ci powiedzieć nawet w tym nagraniu. Powiem ci po nagraniu.
Dobra, dobra, dobra. Powiedz mi tak, bo gdzieś tam się dogrzebałem, że e, była płyta nazwana Sport. Ma to coś wspólnego z tym, że ruszyło w głowie?
Absolutnie nie, stary, absolutnie.
Nie mogę znaleźć nigdzie, wiesz, tego...
Połączone ze sportem. Nie, nie, nie. Z tamtą płytą chodzi o to, że rap jest jak sport i w, wtedy wydając tę płytę wchodziłem na, yy, na poziom sportu zawodowego. O to chodziło. Taka, rap jest metaforą, mój drogi, natomiast ze sportem miałem wspólnego tylko to, że jeździłem na deskorolce w życiu.
To i tak.
Dość du- dużo lat, ale jednak to jedyny sport, który uprawiałem. Nawet z W F u załatwiałem sobie tym zwolnienie.
Jak my wszyscy zresztą widać.
Wiesz, więc wiesz, yy, w pewnym momencie postanowiłem siebie zaskoczyć i okazało się teraz, że mam lepszą kondycję i w ogóle warunki niż jak byłem w liceum.
<laughs>
No to jest świetne.
A powiedz mi tak, bo muzycznie już jesteś gdzieś tam top, rozpoznawalny, masz, masz swój fame, trzysta tysięcy lajków na fanpage'u, to naprawdę imponujące i w ogóle mega szacun, muzycznie top topów. E, chciałbyś tak samo, bo wiesz, jak, jak, jak pielęgnować siebie, swoją głowę, żeby dojść do czegoś takiego, czyli ambicja, jakaś rzetelna robota, talent. A co jakbyś to przełożył na pracę nad własnym ciałem, z zewnątrz się troszeczkę w ten sposób podszlifować?
Stary, to jest wszystko kwestia determinacji pewnej, nie? I jakby tak naprawdę w moim przypadku jedno łączy się z drugim, ponieważ wszedłem już na taki etap yy, w rapie, kurde, grania koncertów i tak dalej, że tak naprawdę musiałem zrobić coś dla kondycji fizycznej, yy, żeby jakby przełożyć to na, na te koncerty, nie? Bo Umówmy się, kiedy kiedyś grałem, dwa, trzy lata temu, grałem tylko bardzo dużo mniej. I jakby one wyglądały trochę inaczej, mniej, mniej tam aktywnie na nich się zachowywałem. Ale stary, teraz gramy koncertów przynajmniej dwa w tygodniu, a czasami trzy, cztery. I nie dość, że muszę mieć jakby sprawny y, głos, to ja muszę tam przez godzinę dziesięć skakać, nie? I chłopie, jak ja, jak, jak po prostu wiesz, ja na, na początku to było dla mnie zaskoczenie organizmu, jak, jak tak, tak ułożyliśmy repertuar i jakby no energia taka była, że trzeba było skakać, bo to niesie człowieka, to ja musiałem, wiesz, poddychać chwilę przed końcem koncertu.
Robi robotę, robi robotę.
Natomiast w miarę uprawiania sportu yy, takiego, wiesz, tam na co dzień, chodzenia na siłownię, jeżdżenia rowerem, zauważyłem, że to faktycznie się jedno z drugim łączy i to się przekłada na moją aktywność. Teraz w ostatnim kawałku skaczę jak pojebany i schodzę bez oddyszki, to jest świetne, nie? I wiesz, to, to jest takie odczuwalne, a poza tym to wszystko jakby wypracowałem sam, bo, bo sam jeżdżę na tym rowerze, sam chodzę na tą siłownię i nikt mi jakby za rękę mnie nie prowadzi.
Za rękę cię nie prowadzi i nie każe.
Wiadomo, mam kumpla, trenera, z którym trenuję i jakby on jest no, nie, nie motywacją, ale wiesz, no to jest to, że on mi wyśle S M S, jutro się widzimy dziewiąta trzydzieści, się widzimy, tak? Pewno gdybym, gdybym tego nie robił yy, przy jego asyście, to częściej bym tam sobie znalazł jakąś wymówkę, a, a naprawdę bardzo mało sobie ich znajduję. Ale no jeżeli znajdę, to właśnie nadrabiam potem jeżdżeniem na rowerze w większym wymiarze.
Przy twoim trybie życia to jest mega, mega ciężkie do ogarnięcia.
Więc wiesz, no to jakby muszę to robić, nie? Bo
Jak ty cały czas jesteś w wyjeździe, słuchaj, wczoraj, wczoraj Iława, teraz Częstochowa.
no to właśnie są wyjazdy. No tak, no dzisiaj miałem rano pójść na trening, ale musiałem załatwić jeszcze kwestię przedstawienia samochodów i nie udało się, ale w tym tygodniu byłem trzy razy, więc umówmy się, jest dobrze, nie?
Więc mam nadzieję, że jak przyjdzie czas, kiedy będziesz na muzycznej emeryturze za jakieś dwadzieścia lat, e, kiedy już będziesz tak ciężko wbity w temat, że samo będzie się nagrywać i będziesz wychodził, coś mówił i to już będzie utwór <laughs> dla każdego, to wtedy będziesz miał więcej czasu dla siebie, żeby
Nie, no to na, no, na pewno tak, natomiast no, generalnie zauważam taką tendencję, że to idzie w tym kierunku, że jakby to jest coraz bardziej zintensyfikowane i no nie chciałbym być takim, kurwa, wiesz, gościem z pilotem przed telewizorem, no, no, jak będę za te dwadzieścia lat, nie? Szanuję ludzi w wieku, no takim sześćdziesiąt na przykład, czy starszych, którzy, nie wiem, jeżdżą na rowerze właśnie tak w wymiarze turystycznym na przykład, nie? Robią, robią różne takie rzeczy.
nawet głupie kiki, które są, wiesz, takim...
No stary, no kiki, w kikach nie ma nic złego, tylko ja, wiesz, mieszkam koło lasu i e, czasami, teraz rzadziej, ale wcześniej, tam z rok temu, częściej chodziłem sobie, bo ja na przykład nie, nie jestem fanem biegania, nie? Ale takie chodzenie parę godzin nie jest dla mnie problemem takiego szybkiego marszu i to nawet bardzo lubię. Także to tak parę płyt powstało chodząc po mieście, więc, więc sobie chodzę po lesie i obserwuję tych ludzi, tam, tam tabuny ich chodzą przy, przy weekendzie mnóstwo, wiesz, z instruktorem od kików i to wszystko jest fajne, tylko Kiedyś słuchałem audycji i wiem, że oni robią, co, co robią źle, jakby ja. Wiem, jak ten ruch tam powinien wyglądać i widzę, jak ci ludzie, wiesz, no po prostu idą, tak? Ale z drugiej strony to jest to, że oni dobrze robią cokolwiek, tak, wiesz.
Właśnie. No tak jak z muzyką, wiesz, znasz ludzi, którzy robią muzykę i robią to e, powiedzmy w cudzysłowie słabo, ale fajnie, że, ale fajnie, że coś robią, tak?
No, no ale chociaż próbują, no.
Tak samo jest z ludźmi sport, ze sportem. Fajnie, że ktoś cię...
Dokładnie, no to fajne, że, że jakby ludzie nie zamulają, tylko jakoś spędzają czas aktywnie robiąc coś dla siebie tak naprawdę, no bo to wiesz.
Z tego punktu, przepraszam, że ci przerwę, z tego punktu, gdzie jesteś teraz, tu masz czterdzieści lat, załóżmy dwadzieścia lat, e, masz tej praktyki swojej w muzyce.
No.
Jakbym ci powiedział, że robimy ciach i zaczynasz od nowa w wieku czterdziestu lat i masz znowu to zrobić w dwadzieścia lat, ogarnąłbyś temat? Czujesz się na siłach?
Ale temat muzyki? Czy...
Te, tego samego, wiesz, jedziesz tą samą drogą, totalnie, Te, kroczek po kroczku.
Nie, no na pewno, no to wiesz, no wiesz, wiesz, mając, mając stary, nie no, mając tą wiedzę co dzisiaj, to byłoby fascynujące, natomiast tak naprawdę te czterdzieści lat jest absolutnie nieodczuwalne, absolutnie stary i przez to, że jakby w tej muzyce cały czas słucham nowych rzeczy i staram się robić cały czas to inaczej, nawet jak nagrywam kawałki, to staram się, żeby każdy był inny w sensie flow i żeby to się nie powtarzało i żeby czymś się różniło.
Chodzi mi o to, jak się dzisiaj czujesz mając czterdzieści lat?
To jakby to jest tak, tak bogate do eksploracji, więc nie martwię się o to, że przez najbliższe dwadzieścia lat nie będę miał co robić. To wiadomo, że w jakimś tam stopniu trzeba ustąpić miejsca młodym, natomiast myślę, że absolutnie to nie, wiek, wiek nie przekreśla kogoś, kto robi coś takiego, nie? Można robić to na inne sposoby i, i będzie to świetne, a w ogóle można jeszcze wiele fajnych rzeczy zrobić.
Wiele, wiele, powiedz.
Dlatego jeżeli ktoś mnie ogląda, kto ma czterdzieści lat, mieć za chwilę, nie martw się tym, to jest świetne.
I widzi, i widzi Jacka, który ma za chwilę czterdzieści lat i drapie się po głowie i mówi, mogę coś jeszcze zrobić.
Kurwa, mogę zrobić więcej, stary, bo ja mogę zrobić więcej niż mogłem kiedyś, kurwa. To jest najwięcej.
Teraz tak, bo jesteś bardzo świadomy.
I, i, i psychicznie, i fizycznie, to jest genialne, no po prostu.
Na koniec taka wstawka e, związana z jedzeniem. Masz świadomość to, co jesz? Tak szczerze, wiesz, masz już takie przebłyski, że wchodzisz, wchodzisz do marketu, bierzesz i mówisz, kurwa, tego nie wezmę, to wezmę, to będzie w porządku, to nie będzie w porządku.
Nie no, mam, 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 mam. Zaczynam, zaczynam już jak od jakiegoś czasu takie mieć, już takie podejście, więc wiesz, wiadomo, wiadomo, że od razu się takich rzeczy nie robi, natomiast idę dobrą drogą, no. Jakby myśląc o tym, jak, jak odżywiałem się tam, wiesz, dwa lata temu czy trzy, no to kurwa zapomnij, nie?
No, no, twój organizm jest coraz bardziej zużyty, więc szybciej musi się regenerować.
Tak, poza tym kurwa, podstawowa zasada takiej historii to jest to, żeby nie mieć w lodówce zbyt dużo możliwości, nie? Bo nawet, bo nawet mając Tesco dwa cztery, trzy bloki dalej, lenistwo zawsze weźmie górę, nie? W nocy chcesz się nawpierdalać, no to nie pójdziesz.
A co z spaniem? Bo to jest taka, wiesz, motyw reg- ze spaniem, regeneracja, mega regeneracja.
Ja stary właśnie, ja kurwa, przy, przy, ja przyjeżdżam na rowerze ze studia w nocy gdzieś trzecia, pół do czwartej, czwarta, a wstaję siódma trzydzieści, nie?
Chodzisz, zasypiasz. I tak cały czas?
I kurwa, no przy weekendzie to się zmienia, no bo jak śpimy gdzieś, to śpimy inaczej, albo jak wracamy tak jak dzisiaj, to śpię sobie w samochodzie i potem coś śpię w domu, to się gdzieś tam łączy. Natomiast w tygodniu mam budzik siódma trzydzieści i regularnie tak wstaję, nie?
Powiem ci, że patrząc na siebie, na twoją aktywność, na to wszystko, co robisz,
No ale... Wiesz co, no wiadomo, że czasami budzę się taki yy, lekko przymulony, umówmy się, ale z drugiej strony, wiesz, no coś za coś, no muszę zrobić jedno i drugie.
bo ci brakuje odpowiedniej suplementacji.
Możliwe, chłopie, możliwe, ale wiesz co chodzi, chcę zrobić jedno i drugie, wiesz, wiesz, jak jest, jestem w studiu, to nie powiem, nie pójdę wcześniej do domu, bo muszę nagrać, po prostu muszę nagrać kawałek, chcę go zrobić, a nie, że zacznę, bo muszę iść spać, bo muszę rano wstać.
<laughs> Coś tak czuję. Nie połowicznie.
A z drugiej strony muszę rano wstać, żeby iść na ten trening dziewiąta trzydzieści, nie?
To się tak zapo...
No i chuj, no i przez piętnaście minut jestem przymulony, wybijam drugie espresso i jest świetnie, no.
Ile najwięcej ważyłeś w życiu? Masz taką sto trzydzieści?
Ze sto trzydzieści? No myślę, że tak.
A ten dolny, dolną jakąś granicę?
Teraz ważę dziewięćdziesiąt osiem, nie? To tyle ważyłem, no na studiach.
trzydzieści parę kilo sobie zrzuciłeś.
Ale wiesz, no, to też wszystko następowało w jakimś tam etapie, nie? W rozkładzie czasu, no to też nie było taki yy, szokowa jakaś dieta czy coś, no bardziej, to bardziej wynikało z aktywności niż z diety, nie?
Jasne, jasne. No i ze świadomości, do której dorastamy i zaczynamy.
Tak, tak, no jakby wiesz, tak, to się, no to jest jakiś proces, tak? To nie są rzeczy, które się wydarzają z dnia na dzień, no musisz sobie w głowie przestawić, nie?
Super, bardzo ci dziękuję.
Sprawdzę tą suplementację.
Sprawdź suplementację.
Wiesz co, ja tam
Będę ci serdecznie pomagał w tym, jeżeli będę mógł.
nie zagłębiam się w ten temat, ale bo uważam, że do odcinka trzeba dojść, nie? Więc jest...
To jest kolejny temat do poznania. Jest na tyle głęboki, że możesz...
Dokładnie, więc wiesz, skoro już mam pewną wyrobioną aktywność i systematyczność, to może zobaczę, jak to działa, bo tak naprawdę, stary, między Bogiem prawdą to jest świetny eksperyment wszystko, nie?
Wszystko, ale to my mamy taki życie eksperyment.
To jest zajebisty eksperyment. No tak, tak, no ja mówię właśnie o tym, w kategorii, o życiu w kategorii eksperyment i, i, i muzycznie, i, i z aktywnością fizyczną.
Życie eksperyment.
Można obserwować pewne, wiesz, rzeczy, które przynoszą rezultat, może nie zawsze z dnia na dzień, ale no jak jest systematycznie, to w szybkim czasie czujesz to po prostu, nie?
A ty kurwa.
Dzięki.
Bardzo miło. Dzięki bardzo.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy was, dzięki.
Pozdrawiam Agatkę, choć jesteśmy już razem, złego słowa nie mogę powiedzieć i tak byłby przeciek. Kręcimy filmy, rap nas uskrzydlił i musimy lecieć. I nie chcemy być jak inni i omijamy wszystkie rady, lepiej wydeptamy szczerze.